W tym segmencie damy sobie codzienne nagrody dla naszych graczy, więc jako gracz możemy sobie wejść na serwer i w takim właśnie menu dzień w dzień coś odbierać. Oczywiście to, co odbiera gracz, ustawiamy my. Tak samo możemy zmienić cały design tego, to dzisiaj będziemy sobie robić. Działa to tak, że oczywiście klikając odbieramy sobie tutaj rzeczy, to tutaj design tego się zmienia, żeby to było takie komunikatywne dla gracza, że otworzone to już zostało, możemy otwierać w kolejne dni kolejne rzeczy, także pewnie tą mechanikę już dobrze znacie, ale oprócz tego plugin dodaje nam dwie nowe opcje. Pierwsza, czyli nagradzanie gracza za to, ile przegrał w ciągu tego dnia, czyli tego aktualnego dnia, w którym się loguje. Więc na przykład dzisiaj przegrał trzy godziny, dostaje za to jakąś nagrodę, sześć godzin dostaje nagrodę i tak dalej, i tak dalej. Druga jest taka, że dostaje nagrody za czas globalny, czyli na przykład od startu edycji przegrał trzydzieści godzin, dajemy mu coś. I to możemy sobie wszystko konfigurować i właśnie teraz to zróbmy. Za wszystko odpowiada jeden plugin Activity Rewarder i jego możemy wgrać sobie na serwer. Normalnie pobieramy go tutaj ze Spigota, link macie w opisie jak zawsze. No i po prostu tutaj mamy jakiś opis tego pluginu, możecie sobie przeglądać w swoim czasie. Ja plugin już wrzuciłem w folder plugins na moim po prostu serwerze, w plikach serwera i serwer uruchomiłem. Możecie zawsze jeszcze sprawdzić po uruchomieniu serwera, czy plugin się wgrał poprawnie, albo używając komendy właśnie rewards, czy wam się to menu odpali, ale też ukośnik P L i tutaj mam, musimy mieć to na zielono, Activity Rewarder. No i teraz jak już to zrobiliśmy, serwer się uruchomił, to również stworzył nam się plik, a raczej folder Activity Rewarder i tu znajdziemy oczywiście konfigi, tak jak w każdym innym pluginie. No i przejdźmy sobie do konfigu głównego. No i tutaj pierwsza sprawa jest taka, że jeżeli któryś moduł nam się nie podoba, możemy go wyłączyć. Czyli pierwszy moduł to jest po prostu to menu, które widzieliście. Drugi to jest ten, o którym mówiłem, że nagradzanie za czas gry w bieżącym dniu. I trzeci moduł to jest nagradzanie za czas gry globalny. Więc jeżeli coś Wam się nie podoba, możecie to sobie po prostu tutaj włączyć, to ustawić na false, to ustawić na false i macie tylko te, to menu z Daily Reward. I tutaj jedna z ważniejszych rzeczy są takie, że możemy zmienić kategorię, design kategorii, czyli kategorie to jest jakby ważność danej nagrody. Jak odpalimy sobie to menu, zobaczymy, że niektóre paczki mają szary ten paseczek, a niektóre niebieski, niektóre taki neonowy, no i to jest jakby taka ważność tej nagrody, czyli na przykład jak gracz widzi, że tu jest jakiś inny paseczek, ta nagroda jest lepsza i na przykład widzi, że tu może zostać dwa diamenty i złote jabłko, więc warto czekać do dwunastego dnia. I tak samo tutaj jest jeszcze lepsza nagroda. Więc to jest tylko kwestia designu, ale możemy sobie to zmienić. To jaki dzień ma który design, który typ paczki, to jeszcze przejdziemy do tego potem, jak będziemy ustalać same nagrody, ale tutaj możemy zmienić sam design, czyli na przykład nie chcemy, żeby to wyglądało tak, że to jest jakaś paczka z szarym paskiem, chcemy, żeby to była na przykład skrzynia, więc to możemy sobie zedytować. No i właśnie do tego służą te trzy tutaj opcje.
Czyli najmniej legendarna paczka, średnio i najbardziej legendarna paczka. I mamy tutaj wsadzony player head, jak widzicie, to są główki, proszę bardzo, i je możemy zmieniać. Więc na przykład wchodzimy sobie na stronkę Minecraft Heads i w, na niej możemy sobie przegrzebywać te różne główki, możemy wpisać sobie na przykład box, po angielsku właśnie najlepiej wpisywać box, czyli pudełko, no i tutaj możemy sobie jakieś pudełko wybrać. Oczywiście są jakieś różne wyniki, mniejsza o to, ja wybiorę to, co przed chwilą widzieliście, czyli właśnie wooden mailbox. To trochę nie pasuje, ale niech będzie. I zjeżdżamy na dół i mamy tutaj taką tabelkę value i to value sobie kopiujemy, kontrol C, albo to jest taki przycisk kopiuj, no i wchodzimy w config i teraz jak widzimy tutaj jest wsadzona taka wartość. Ją sobie usuwamy, czyścimy to i wsadzamy sobie to, co skopiowaliśmy, kontrol S, zapisujemy plik i wartość, znaczy wygląd tej paczki naj, najbardziej popularnej, naj, najmniej legendarnej będzie zmieniona. Możemy sobie wpisać rewards reload, żeby zobaczyć zmiany i teraz po odpaleniu, jak widzicie, każda ta paczka zwykła ma design takiej, takiej skrzyneczki. Więc oczywiście tak możemy zmieniać te designy. Mega, mega dziękuję wspierającym, których teraz widzicie na ekranie. Dzięki Wam ten kanał może się powiększać. Jeżeli Ty chcesz zostać wspieraczem, obczaj ten guzik na dole. Będę bardzo wdzięczny. Dzięki. Teraz kolejna sprawa, czyli mm, sam jakby wygląd, tytuł, opis i tak dalej itemków, więc mamy tutaj po prostu day i tu się zmienia na numerek, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, to widać w naszym menu, day jeden, day dwa, day trzy, day cztery, więc jakby w tym miejscu sobie to zmieniamy. Tutaj jeszcze taki mindfuck, dlaczego ten kolorek wygląda w ten sposób, zazwyczaj kolorki troszkę inaczej się ustawia w, w Minecrafcie, w konfigach, więc jest to kolor heksowy. No i jak sobie wejdziemy na przykład na jakiś taki color picker, jakikolwiek, ten też macie oczywiście zlinkowany w opisie, no to zmieniając tutaj sobie te wartości, w tym okienku pojawia nam się właśnie ten zlepek tych, tych liter i cyfr. No i to możemy sobie skopiować i wstawić właśnie za hashtagiem, ale przed napisem, czyli przed day, ale za tymi dwoma znaczkami, kontrol S i wtedy nasz day będzie miał inny kolorek, więc jakby to jest taka troszkę inna zmiana. Tutaj mamy znowu e, designy dla paczki, która jest gotowa do odebrania. Tu mamy znowu player head, tu mamy tą wartość, którą wstawialiśmy wyżej, więc możemy sobie tą główkę wybrać. No i tu znowu tytuł, day, pierwszy do odebrania. To trzeba sobie przetłumaczyć oczywiście. Tutaj jak już nagroda została odebrana, ma też znowu swoją inną główkę, no i ma znowu inny napis, dzień na przykład, nie wiem, piąty, odebrane. To też trzeba tłumaczyć. Tak samo jeżeli ktoś ominął nagrodę, nagroda nie została odebrana, już nie może być odebrana, to znowu ma inny design tej główki i znowu inny tytuł paczki, czyli mamy informację tutaj po, na, po najechaniu, że będzie missed, czyli że ktoś nie odebrał tego. Więc tu oczywiście wszystkie te designy, Mamy również na przykład design tego profilu, który mamy tutaj na dole, to też możemy sobie tutaj dodawać, jeżeli chodzi o kolorki i w ogóle te linijki. No i również mamy edycję wiadomości na czacie, to też obowiązują te same kolorki, więc jest sobie z kolor pickera bierzecie. No i nie podmieniajcie tylko takich procentów właśnie, bo to się zamienia na cyferki i inne wartości, jak już plugin działa, więc jakby uważajcie na te wartości w procentach. No i to było na tyle z głównego konfigu, a teraz przejdźmy do ustawienia nagród samych w sobie. Zawsze doceniam, jeżeli zostawiacie lajki, komentarze i subiki, to bardzo poszerza zasięgi kanału. Jeżeli chcesz pomóc w tym właśnie, no to możesz zostawić coś po sobie, będę bardzo wdzięczny. Więc teraz wchodzimy w folder modules i tutaj mamy trzy moduły, tak jak już wspominałem, i zaczniemy sobie od pierwszego, czyli Daily, daily Rewards. I właśnie tutaj mamy po prostu edycję każdego dnia, każdej nagrody do każdego dnia. Więc zjeżdżamy troszkę na dół i mamy tutaj dzień pierwszy, dzień drugi, dzień trzeci i tak dalej, i tak dalej. No i teraz sobie rozgryźmy, o co tu chodzi. On day num, czyli który to ma być dzień, więc tutaj dość analogicznie wstawiam po prostu liczbę, na który dzień ma się wyświetlać ta paczka. Następnie kategoria, którą ustawialiśmy, czyli legendarność tej paczki, czyli zwyczajnie design, tu jest small. Jeżeli mieliśmy na przykład tam dzień czternasty, czy tam dwunasty lepszy, no to zobaczcie, że tu jest kategoria medium, czyli to ta lepsza. To jest kwestia designu, więc tu mamy właśnie tą kategorię. No i tutaj mamy lore, pierwsza sprawa opisowa, opis właśnie jakie nagrody się zawierają w paczce, ale tu oczywiście możecie wstawić w te linki, co tam chcecie. Te same kolorki tu obowiązują. Następnie mamy wyszczególnienie nagród, które się dostaje. No i tutaj po prostu są te nagrody ustawione, tak jak zaznaczam, każda nagroda oddzielnie. No i przede wszystkim mamy tutaj type item, czyli że to, co dostanie gracz, będzie itemkiem. No i konfigurację, co to za itemek, więc tu wpisujemy materiał, co to będzie za itemek i tutaj ilość tego itemka, ile, ile tego sztuk dostanie. I tutaj mamy nazwę cooked beef, jest to wołowinka. No i teraz tu nie możecie wpisać tak na ślepo tego, to musi zgadzać się z nazwą spigotową. Czyli możemy sobie wejść na tą listę, ją też macie w opisie i jeżeli chcecie na przykład dać komuś miecz diamentowy, to wpisujecie sobie diamond sword, albo po prostu na przykład sword i szukacie sobie tej wartości. Ogólnie klikam kontrol F w przeglądarce i mi się wyświetla właśnie to pole do wpisywania, żeby sobie łatwiej to znaleźć, bo tych itemków jest tu bardzo sporo, nawet mi laguje to, jakimś cudem ta strona mi laguje. <laughs> Chyba ich za dużo jest, więc kontrol F, taki sword możemy sobie wyszukać. Mamy na przykład Iron Sword, to jest y, miecz żelazny. No i łatwiej się wyszukuje diamond i mamy tu diamondowe właśnie rzeczy jakieś. Ok, to jest bardzo polagowane. Myślę, że bardziej sprawdzi się nie wyszukiwarka kontrol F, tylko tu mamy na stronie wyszukiwarkę i teraz możemy wpisać sobie na przykład diamond i tu mamy różne właśnie diamondowe rzeczy przefiltrowane. Możemy do tego sobie skoczyć, ale to nieważne, bo nam chodzi tylko o nazwy, więc jeżeli byśmy chcieli dać e, na przykład komuś miecz, no to wybieramy sobie e, Diamond Sword i to musi być dokładnie tak napisane, czyli Diamond podłoga Sword. Tak samo jeżeli chcemy komuś dać, nie wiem, jabłko, no to wpisujemy Apple i tu mamy różne warianty tego jabłka, czyli na przykład złote jabłko będzie wyglądało tak. Musimy tak wpisać, żeby złote jabłko nadać, więc jakby to są takie specyficzne nazwy, ich musimy się trzymać z tymi podłogami, z tym wszystkim, żeby to zadziałało. No i tu mamy kolejny itemek, pork chop, tu mamy jabłuszko nadane, inne ilości tego, więc to się wszystko zgadza. No i z grubsza każdy dzień wygląda tak samo, mamy po prostu zmieniony opis, zmienione itemki, więc to jest wszystko tak samo, o tej kategorii już też mówiliśmy. Więc teraz możemy luknąć jeszcze na inne warianty. Oprócz tego, że możemy dać itemek, możemy na przykład też wywołać jakąś komendę albo dać permisję na jakiś dzień. Więc o typach nagród znajdziemy sobie na wiki pluginu, to też macie w opisie. No i mamy tutaj na przykład właśnie pokazane, jak zrobić itemek. Tu mamy oprócz tych opcji, które były w konfigu tym głównym już przez autora przygotowane, mamy też inne opcje, czyli na przykład jak to ma się customowo nazywać, display name, albo czy ma być zenchantowane, tutaj proszę bardzo, enchanted, albo czy ma mieć właśnie jakiś inny wygląd, czyli na przykład wygląd główki, które tam wcześniej już były używane, więc jakby tak możecie sobie jeszcze te itemki po, pozmieniać, żeby troszkę więcej informacji dodać do tego G U I, ale również nagrodami mogą być właśnie komendy, czyli po prostu możemy sobie to skopiować i pokazać Wam w konfigu bezpośrednio, czyli na przykład na dzień trzydziesty możemy bezpośrednio dostać w ten sposób komendę. No i wykonają się te komendy, każda pauza to inna komenda. No i w miejscu procent procent user po prostu wchodzi nick gracza automatycznie, więc jeżeli ktoś odbierze tą nagrodę, no to dostanie te itemki, ale też wywoła się ta komenda i coś tam zrobi. Te komendy można łączyć z innymi pluginami, to może być bardzo, wiecie, pokonfigurowane. No i podobnie tutaj różnie możemy się z tym bawić, czyli to może być komenda konsolowa, to może być komenda od gracza wywołana bezpośrednio jako gracz wywołuje się. Może być to message zwykły do gracza, może być to broadcast, czyli wiadomość na czacie do każdego, czy na przykład permisja, więc możecie dać na przykład komuś permisję na, na dany dzień, więc po prostu tu macie linijki, jak to dodać i zwyczajnie to doklejacie jako nagrodę, tak jak ja dokleiłem na przykład tutaj komendę. No i co ciekawe, mamy również różne designy tego menu, więc możemy sobie wejść tutaj i zmienić design, Templa-, templatka to się dokładnie nazywa. I tutaj mamy pod tym linkiem pokazane różne te templatki, czyli templatka default wygląda tak, to już widzieliśmy, templatka compact wygląda w ten sposób, potem mamy tak, tak, więc jakby tu mamy różne opcje, możemy sobie po prostu zmienić, jeżeli chcecie zmienić na przykład na ten design, to po prostu sobie to kopiujecie i w miejscu zamiast default to wklejacie i będzie inny design. No i tak oto mamy zedytowane nasze menu główne nagród, ale teraz jeszcze zostały nam dwa moduły do ogarnięcia. Więc daily playtime, ile gracz godzin musi osiągnąć na przykład w ciągu dnia, żeby coś dostać. Więc po prostu tutaj mamy już bardziej w, W banalny sposób to pokazane, dosłownie każda ta pauza to jest osobne ustawienie, czyli jeżeli ktoś osiągnie sześćdziesiąt minut, czyli godzinę, to dostaje te nagrody. Potem ponownie, jeżeli ktoś przegra sto dwadzieścia minut, to dostanie te rzeczy. I tak każda pauza definiuje nam inną nagrodę, więc jakby to można sobie edytować, sprawdzać, bawić się tym. No i podobnie jak wrócimy sobie do tego folderu w, w plugins, to możemy sobie edytować te globalne nagrody za czas, czyli tu mamy tak samo, każda pauza definiuje nam osobny ten przedział czasowy, czyli za sześćset minut gracz dostanie na przykład takie itemki, takie nagrody i tak dalej, i tak dalej. No i to, czy nagroda ma być nadana graczowi, sprawdza się co trzydzieści minut, także tutaj trzeba też na to uważać, że czasem to może być po prostu opóźnione. I w ten sposób dodaliśmy sobie menu naszych codziennych nagród na serwer. Mega, mega dziękuję wspierającym, jeżeli ty zosta-